Witamy bardzo serdecznie. Tu, tu kabaret Hrabi.
Dzień dobry.
Znowu my. To znowu my.
I znowu w tym samym składzie.
I znowu coś nagrywamy.
Skład nam się nie zmienił, no i się raczej nie zmieni. Yy...
Żałujemy, że przez, przez tą szybkę musimy się z wami widzieć, a nie bezpośrednio, no ale...
Ale do rzeczy. Chcieliśmy życzyć wam wesołych świąt.
Właśnie, właśnie, wesołych świąt, ale i nie tylko wesołych, bo jeszcze chcieliśmy spokojnych życzyć.
Bo, tak, i radosnych także, bo to niektórzy rozróżniają, że, że są wesołe i są radosne, że to zupełnie dwa inne święta.
I zdrowych takich, zdrowych.
Tak.
Wielkich, wielkich, wielkich prezentów pod choinką.
A życzymy, żeby w tym roku były te same. Żeby tłusto było pod choinką.
Nie muszą, nie muszą być wielkie, bo, bo czasami prezent, nie, bo czasami prezent jest bardzo wartościowy, a jest malutki,
Muszą, muszą. Moje muszą.
Właśnie.
jest maciupeńki, to może być wisiorek na szyję, bardzo, bardzo cenny, a może być wielki, plastikowe jakieś badziewie
Ale życzymy, tak, żeby to były właśnie od serca.
Żeby to był wielki wisiorek.
i wtedy... <laughs>
Żeby to było od serca takie generalnie, od serca Mikołaja, żeby tak Mikołaj z serca dał te, te prezenty.
Wiel, wielki wisior.
Żeby nie było badziewie.
Wielki wisior pod szyję.
O, i tego wam życzymy. I generalnie nie objadajcie się, bo...
Żeby, żeby jak najmniej prezentów pachniało napisem Made in China.
Bo, <laughs> bo tak, bo to jest...
I zdrowia.
<laughs> Bo to jest tak.
Bo jak jest zdrowie, to
To wszystko jest.
To wszystko jest.
wszystko jest.
Ja już coś powiedzieć.
Wesołych.
Bo to jest tak, gdzie indziej się mogą przeżerać, ale nie w Wolbromie.
Tak jak. I jeszcze ja powiem, dodam jeszcze, że gdzie zgoda króluje, tam zdrowie buduje, bo ja, trzeba być zdrowym, żeby budować.
To ja też dodam,
Czy jakoś tak.
Kamol wybudował dom niedawno i był
że
Tak, a to byłem zdrowy.
zdrowy.
Już teraz jestem mniej, ale jak budowałem, byłem zdrowy.
gdzie dwóch, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Staropolskie do siego roku.
Ale naprawdę, właśnie,
Że nie innego, tylko do siego.
Do siego.
proszę Państwa, i, i tak oto tego poranka poczuliśmy werwę i się czujemy teraz u- uwerwieni.
Przejechaliśmy wczoraj sześćset kilometrów, dlatego to, co mówimy, po prostu nie bierzemy za to absolutnie żadnej odpowiedzialności.
I pieniędzy.
Ale jednego jesteśmy pewni, wesołych świąt.
Wesołych.
Wesołych świąt, proszę Państwa, wesołych świąt i do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Mam nadzieję, że przyjedziemy. Przecież nie byliśmy ostatnio u Was w ogóle. Raz byliśmy.
Nie, nie żebrajmy.
No właśnie, raz tylko byliśmy i co, i myślicie, że to, że to już koniec?
Zdrowia!